Yo, cześć, witajcie, to jest pierwszy odcinek ze Stumble Guys na moim kanale. Ja jestem XKubix_player. Dzisiaj zagramy sobie w Stumble Guysa. To jest pierwszy odcinek, lecz ja sobie już tutaj trochę pograłem. Nie jestem takim proplayerem, bo widzicie liczbę moich koronek i pucharków. Mam tylko jednego specjala, rozumiecie? To mam tylko jednego specjala. Korzystałem sobie ostatnio 5000 gemów, bo sobie kupowałem 5000 gemów ostatnio. Wydałem sobie na openingi. Nie będę tutaj omawiał, ale widzicie, tyle mam rzadkich, tyle mam epików, z legendarnymi trochę leżę i kwiczę, bo mam tylko raz, dwa, trzy, 9 legendarnych, plus jedno to jest 10, jedno coś specjalnego. Emotki to jest takie, plus dwie specjalne, bucik i bananik. Brakuje mi tego czegoś i takiego gówna, a gówno już mam. Dobra, animację mam oczywiście wystawione dupy, także lecimy. Lecimy, będę pokazywał innym, wiecie co, ale dobra. Tutaj już bardzo mnie zaskoczyła w sumie ostatnia aktualizacja tej gry, ponieważ twórcy gry postanowili dodać coś takiego jak grę niestandardową, w której po prostu można sobie wybierać mapki. I my sobie dzisiaj na niej zagramy. Ja już na niej grałem bardzo dużo razy, ale ogólnie też był bardzo fajny update właśnie w wersji 0.44. Dodano nową mapę Hot Wheels, także bardzo dziękuję twórcom gry. To mi bardzo tutaj jakby pomogło w graniu, bo bardzo lubię tą mapę. Ona jest długa, dość długa, bo jedziemy w takich autach przez taki tor przeszkód, ale ogólnie to już sobie omówimy później. Dobra, także może zacznijmy sobie pierwszą giereczkę. Ja jeszcze tutaj przypomnę, zostawcie tutaj 10 lajków, bo to mnie motywuje. Jeżeli zostawicie tutaj 10 lajków, to kontynuuję serię Stumble Guys, bo uważam, że wam się to spodobało. Dobijmy tutaj do końca stycznia 40 subów na tym kanale, bo naprawdę mało osób subskrybuje mój kanał. Nie będę się <laughs> chwalił liczbą, bo naprawdę słabo jest ostatnio. Jezus Maria, ale mnie tutaj wybiło. Ostatnio na odcinkach gram, że pożal się Boże, bo odpadam w pierwszej rundzie.
Dobra. O chłopie, o chłopie, ale ich tutaj... Ale mnie tutaj jadą. Dobra, używamy wślizgu, żeby tylko nie odpaść. Nie wiem w sumie, czy przejdziemy, bo tutaj się zanosi już groźnie. Ale dobra, myślę... No nie, naprawdę. Bawiliśmy się z wślizgiem. I teraz musimy zaczynać od nowa. No, proszę, ja jestem nubem takim, no zostawcie tutaj lajka, żeby mnie pocieszyć. A dobra, zaczynamy drugą gierę. Mam nadzieję, <laughs> że pierwszą i drugą i trzecią w sumie grę przejdziemy. Zdobędziemy tutaj wina na odcinku, bo na ostatnim zdobyłem, to jest siódma próba nagrywania tego odcinka, także naprawdę musi to wyjść. W ostatnim filmie bawiłem się tutaj z hydrantem, Boże, z hydrantem, z młotem i niestety nie przeszedłem. I zrobiłem z siebie nuba. Nuba zrobiłem z siebie, totalnego nuba. Po prostu zagrałem tak, że pożal się Boże, odpadałem w pierwszej rundzie, w pierwszej rundzie. I teraz pewnie też się tak stanie, bo tutaj nam postawili tak platformę, że jakiś pros by tu przeszedł, ale dobra, my już pewnie odpadniemy. Dobra, nie, myślę, że nie odpadniemy trzech gier z rzędu, ale to możemy jeszcze odpaść. Co jest? No co jest? Ej! Ja, nie, dobra, poczekajcie, dogramy sobie tą gierkę i od razu zmienię tutaj, bo na pewno nie przejdziemy już tej mapy. Ostatnio jakoś po prostu, teraz wcześniej bardzo wstałem i po prostu nie wiem, co się dzieje ze mną, ale ja tak słabo teraz gram. Zawsze jakoś robiłem 10 koronek w jeden dzień, a tak kurde teraz mi coś słabo idzie, że ja pierniczę, po prostu pożal się Boże, no. Zostawcie tutaj suba dla mnie, nie zostawiajcie je lepiej, bo ja jestem nubem i hejtujcie mnie w komentarzach jak możecie. Nie będzie mi przykro, bo wiem, jak zagrałem, to jest po prostu, wiecie. Nie będę kończył, ale dobra, zagrajmy sobie tutaj, już na pewno przejdziemy, ponieważ uwielbiam mapę Humble Stumble. Lecimy sobie pięknie, pyk, pyk. I dajemy tutaj wślizg, ale nam dało boosta. Przeskakujemy sobie tutaj. I tylko żeby ludzie nie przyszli, dajemy im bananka i niech tam ktoś w niego wpadnie, bo tak to będę smutny, że kupiłem sobie i nikt w te bananki nie wpada. Ale dobra, sfaulowałem sobie jednego gościa. Tutaj pięknie, pyk, drugiego. No nie.
Dobra, teraz pyk, dobra, nice. W końcu przeszliśmy pierwszą grę. No myślę, że możemy tu, no, jak się postaramy, to możemy tutaj wygrać. Także muszę być full skupiony, full focus na grze. Co będzie na drugą grę? Uwaga, uwaga, uwaga. I losuj się, kurde. Dobra, i mamy botbasza, także spróbujemy sobie tutaj wskoczyć na hydrancik. Już 3 razy mi się udało i potem to twórcy gry się na mnie bardzo źle zemścili i mi strasznie lagowało grę przez tydzień i mi się zawsze odpadałem w pierwszej grze chyba nawet. Ale dobra, tu już się nie będziemy bawili, ponieważ możemy tutaj odpaść i to będzie siara bardzo, jak odpadniemy. Ale dobra. Tutaj jak najbliżej hydrantu sobie siedzimy, żeby nas tutaj biedroneczki nie dopadły, ale dobra, przechodzimy, także tyle dobrego. Może nawet wygramy finał, także będzie 57 win. I zobaczymy, jaka gra będzie na ostatnią tutaj gierkę. Także jest Hot Wheels, tak jak wcześniej grze było. W poprzedniej grze, przepraszam. Co my jesteśmy tak dziwnie ustawieni? Nie wiem właśnie, ale dobra. Let's go, let's go, lecimy. Dobra. No nie, teraz przegram, ale mnie wywaliło, chłopy, do góry. Dobra, ja już tego na pewno nie przejdę. Dobra, ale chociaż mi się udało przejść dwie mapy, patrzcie, oni już się tam jadą, a ja jeden tutaj z tyłu jestem, także siadamy sobie już szybko do autka i jedziemy tutaj. Raczej już nie wygramy, także w sumie zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę potem. I już będziemy powoli kończyć ten odcinek, bo mi nie wrzuci na YouTube, jak będzie taki długi. I w ogóle sorry, ale mi się coś mikrofon zepsuł i ty banany im rzucam. Dobre. Dobra. Przegrałem już, przegrałem, dobra. Zagrajmy sobie ostatnią giereczkę. Zobaczymy, czy nam się poszczęści, czy wygramy, czy może nie. Ale ja myślę, że tutaj jak zrobimy full focus, to oczywiście musimy wygrać. Dla Kubixa musimy to zrobić, po prostu full focus. Ok, skupienie, full skupienie, dobra. Pivot push, pierwsza mapa, let's go. Także lecimy.
Lecimy, lecimy. To jest ostatnia gra w tym odcinku chyba, ale tutaj banany rzucają, także trzeba uważać. My im też rzucimy, nie będziemy tacy. Oni nas faulują bananami, to my też. Dobra, fauluję go tutaj pięknie wślizgiem. I let's go. Pyk, jedziemy. O nie. Pyk. Nice. Pyk. Dobra. Skill. Nice, dobra. Przeszliśmy do drugiej rundy. Możemy to wygrać, ale oby był Block Dash albo Laser Tracer lub Honey Drop na finał, ponieważ to jest najlepsza mapa na świecie. Block Dash, najlepsza mapa. Po prostu, najlepsza, najlepsza. Każdy ją chyba lubi. Dobra, co będzie? Humble Stumble. Tfu, Cannon Climb. Pomyliły mi się tutaj mapy, ale dobra, jesteśmy pierwsi koło jakiegoś banana. Dobra, let's go. Pyk. Odbiliśmy się tutaj. Raczej nie na naszą korzyść, ale dobra, lecimy, lecimy. Tu się wybijamy. Pyk. Lecimy. O, tutaj widzę, że jakiś mocny gracz. Pyk, dobra, jesteśmy drudzy w sumie. Dobra, ktoś tu wrzuci nawet banana na metę i nie wiedziałam, że się tak da. To banan się zakwaluje do kolejnej gry. Sorry, że mi tutaj spadło, ale... Okej, dobra, myślę, że na finał będzie teraz coś mocnego, także uwaga, uwaga, uwaga. Jest Lava Land! Nice, nice, po prostu nice, dobra. Myślę, że spokojnie możemy tutaj wygrać. Będziemy tutaj rzucali naszymi bananami, ponieważ to nam może tutaj pomóc wygrać. Okej, dobra. Także rzucamy im banana. Pyk. To jakiś Cristiano Ronaldo koło mnie chodzi. O dobra, jakiś gość już odpadł. <laughs> Dobra, tam leży ten banan. Ja teraz kolejnego rzucam. I mam nadzieję, że ktoś w niego wpadnie, ale raczej nie, bo to już tutaj spłonęło. Pyk, drugi bananek. Jak widać, już dwie osoby odpadły. Nie wiem, jak one to zrobiły, bo po prostu to jest najprostszy poziom chyba na razie, ale tutaj już fajnie faulujemy. I podwójna spacja. Pyk. Dobrze. Dobra, już trzy osoby w sumie. I lecimy. Dobra. Oby nam tutaj nie Dobra. Myślę, że jest dobrze. Double spacja. Pyk. Teraz pyk. Dobra, 4 osoby już odpadły. Teraz lecimy. Pyk. Dobra. Pyk. Myślę, że możemy to wygrać. Tutaj już bloki szybko idą. Dobra, mam 1v1 z jakimś gościem. Dobra. Pyk. Nice. Dobra. Lecimy, let's go. Jest, dobra, odpadli. Tfu, przegraliśmy. No to myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Dobra, wygraliśmy tą gierkę, 57 win. Zostawiacie tutaj lajki. Ja już kończę odcinek. I nara. Czekaj, muszę to wyłączyć.